Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy ktoś powiedział ci, że wyglądasz na młodsze, niż wskazuje twój wiek? Uśmiechnąłeś się może, czując się pochwalony. Ale co jeśli za tym młodzieńczym wyglądem kryje się głębsza i bardziej duchowa wiadomość? Dziś zgłębiemy znaki, które często umykają naszej uwadze. Kiedy ludzie zauważają, że wyglądasz na młodszą niż w rzeczywistości, może to być znak specjalnej energii, którą nosisz w sobie. Połączenie z twoją esencją, które sięga znacznie poza wygląd fizyczny. Coś, co sprawia, że rezonujesz z czymś wiecznym i pełnym wibracji. W tym filmie porozmawiamy nie tylko o zewnętrznej młodości, ale także o głębokim sekrecie, który może wyjaśnić tę młodzieńczą aurę, która od ciebie promieniuje. Przygotuj się na odkrywczą podróż, bo zgłębienie nas z uniwersalnymi siłami, tworząc aurę ochrony, która utrzymuje twoją młodość nienaruszoną, może zmienić twoje postrzeganie życia i pomóc w pielęgnowaniu cech, które sprzyjają spokoju i równowadze. A teraz, czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy twoja duchowa esencja może być kluczem do zachowania młodości? Przeanalizujmy to razem. Zanim zaczniemy, nie zapomnij zasubskrybować kanału Substancja Filozoficzna, aby być na bieżąco z nadchodzącymi filmami o rozwoju osobistym i duchowości. A teraz przejdźmy do pierwszego powodu, dlaczego możesz wyglądać na młodszą niż naprawdę jesteś. Możesz być starą duszą. Stare dusze noszą w sobie mądrość wielu istnień. Doświadczenia zgromadzone przez wiele żyć sprawiają, że te dusze mają głębszą wizję świata i wewnętrzny spokój, który bezpośrednio wpływa na ich wygląd. Ten spokój, który stare dusze pielęgnują przez czas, działa jak tarcza, chroniąc je przed negatywnymi energiami, takimi jak złość i uraza. Nie dają się wpłynąć przez destrukcyjne emocje. Zamiast tego wybierają spokój i zrozumienie. Ten wewnętrzny pokój, który dla wielu jest celem życia, odbija się na zewnątrz, sprawiając, że młodość duszy manifestuje się fizycznie. Ludzie ze starą duszą mają tendencję do promieniowania tak głębokim spokojem, że inspirują wszystkich wokół siebie. A to z kolei przyczynia się do blasku, który nie ma nic wspólnego z kremami czy zabiegami kosmetycznymi, a raczej z mądrością, która z nich emanuje.
Połączenie z naturalnymi i mistycznymi energiami. Ludzie, którzy zachowują młody i wibrujący wygląd, często mają szczególną wrażliwość na subtelne energie, które otaczają wszystkie istoty żywe. Mają wyostrzoną percepcję, która kształtuje naszą rzeczywistość, oraz głębokie połączenie z naturą i wszechświatem. Ten rodzaj percepcji wykracza poza fizyczność. To prawdziwe połączenie z czymś większym. Zrozumienie energii wokół nich nie tylko chroni je przed sytuacjami, które mogłyby im wyrządzić ból, ale także prowadzi je do dokonywania bardziej harmonijnych i zrównoważonych wyborów. Ci, którzy mają tę wrażliwość, nie tylko unikają złego samopoczucia, ale również karmią się pozytywnymi energiami, nieustannie odnawiając się. Poczucie przynależności do świata naturalnego i ogromu wszechświata tworzy stały pokój, który zapobiega wyczerpaniu fizycznemu i emocjonalnemu, które wielu odczuwa wraz z upływem lat. Ta harmonia i zestrojenie z otaczającym środowiskiem utrzymują ducha i ciało w równowadze, skutkując młodością, która odnawia się z każdym dniem. Łączenie się z tymi mistycznymi siłami osoba utrzymuje świeżą witalność. To połączenie pomaga oddalić ciężar codziennych napięć, dając wygląd młodości, który promieniuje harmonią i koduje się na wszystkich wokół. Głęboka empatia. Empatia jest jednym z największych darów, jakie ktoś może posiadać. A co ciekawe, osoby o wysokiej empatii często wydają się młodsze, niż są w rzeczywistości. Dzieje się tak, ponieważ głęboko czując emocje innych, potrafią tworzyć prawdziwe połączenie ze światem wokół nich, nieustannie pochłaniając, przekształcając i uwalniając energię. Empaci nie tylko słuchają słów, ale czują prawdę, która się za nimi kryje. Wychwytują wibracje emocjonalne, co pozwala im żyć z rzadką i cenną wiedzą o ludzkości. Ta zdolność poruszania się w emocjach z lekkością i uzdrowieniem zapobiega nagromadzeniu się negatywnych energii w ich duszy, pozwalając im utrzymać wewnętrzną równowagę, która odnawiającą się energię. Żyjąc w sposób czysty, nie pozwalając, by urazy czy złości je obciążały, empaci zachowują młodą i świeżą energię, jakby czas nie miał na nie wpływu. Czystość ich duszy odbija się na wyglądzie fizycznym. Promienne twarze, spontaniczne uśmiechy i blask w oczach, który emanuje spokojem, intensywnie sprawia, że empatyczni przyciągają najlepsze energie, tworząc wokół siebie pole ochrony, które pozwala im żyć w większej lekkości i harmonii.
Dlatego ich wygląd staje się odzwierciedleniem tej wewnętrznej witalności, jakby ich młodzieńcza dusza była widoczna przez ciało. Wewnętrzna mądrość, prawdziwa mądrość nie przychodzi tylko z wiekiem, ale z tego, jak odnosimy się do życia i wyzwań, które nam ono stawia. Osoby, które wyglądają młodziej niż wskazuje ich wiek, często posiadają głęboki spokój i zrozumienie przepływu życia, które chroni je przed stresem i emocjonalnym wyczerpaniem spowodowanym chwilowymi trudnościami. Ludzie, którzy pielęgnują tę wewnętrzną mądrość, wiedzą, jak reagować z równowagą na przeciwności losu, nie pozwalając, by przemijające emocje nimi zawładnęły. Rozumieją, że wszystko ma swój cel i że każde doświadczenie, dobre czy złe, przyczynia się do ich wzrostu i nauki. To zrozumienie przynosi tak głęboki pokój, że ich duch pozostaje lekki i spokojny, niezależnie od zewnętrznych okoliczności. Ten wewnętrzny spokój odzwierciedla się w ich wyglądzie. Twarz osoby, która upiększa pięknem, które wykracza poza fizyczność, to jakby młodość była uwieczniona w ich istnieniu. Błyszczące spojrzenia, łagodne rysy twarzy i obecność, która emanuje pewnością siebie i równowagą, są odzwierciedleniem duszy, która żyje w harmonii ze światem i sobą. Decydując się na mądre i przemyślane życie, te osoby tworzą energetyczne pole spokoju, które zapobiega temu, by czas ujawniał się w ich ciele w sposób agresywny. Ich duchowa młodość jest widoczna, co sprawia, że ich wygląd pozostaje świeży i pełen energii. Połączenie między młodością a dobrocią. Dobroć jest jedną z najpotężniejszych sił, jakimi dysponujemy. Kiedy decydujemy się żyć z otwartym sercem, bez urazów, bez goryczy, energia życiowa płynie, odżywiając zarówno ciało, jak i duszę. Osoby, które przyjmują prawdziwą dobroć z współczuciem i bez osądu, zazwyczaj wyglądają młodziej, ponieważ nie noszą ciężaru nienawiści czy zemsty. Brak destrukcyjnych emocji pozwala energii życiowej płynąć bez blokad, tworząc harmonię, która odbija się w naszym wyglądzie. Współczucie, które jest sposobem na złagodzenie cierpienia innych, przynosi również uczucie wewnętrznej lekkości, jakby nasze ciało i umysł były pielęgnowane z troską i uwagą.
Dobroć działa jak źródło wiecznej młodości. Kiedy pozwalamy sobie być życzliwi i kochający, nasza energia odnawia się nieustannie, utrzymując ducha lekkim i świeżym. Ci, którzy żyją z empatią i szczerym pragnieniem pomagania, nie pozwalając, by trudności świata ich pochłonęły, emanują pozytywną energią, która utrzymuje ich wygląd spokojnym i młodzieńczym. Tego typu magnetyczna i serdeczna obecność ma nie tylko moc leczenia innych, ale także zachowywania własnej witalności. Ludzie dobrzy promieniują światłem, które utrzymuje młody duch, i to właśnie to światło odbija się w każdym śmiechu i geście, tworząc piękno, które wykracza poza zwykły wygląd fizyczny. Elastyczność. Życie jest w ciągłej zmianie, a jedną z największych cnot, które ktoś może pielęgnować, jest zdolność dostosowania się do tych przepływów i odpływów tej podróży. Osoby, które posiadają tę elastyczność, zazwyczaj wyglądają młodziej, ponieważ wiedzą, jak w sposób lekki radzić sobie z wyzwaniami, nie kumulując ciężaru stresu i lęku. Ci, którzy łatwo dostosowują się do tego, co życie im przynosi, niezależnie od tego, czy jest to niespodziewana sytuacja, czy nowa ścieżka, potrafią utrzymać świeżą i odnawiającą się energię, zamiast czuć się przytłoczeni sztywnością okoliczności. Płyną z życiem jak woda, która znajduje nowe ścieżki. Ta zdolność adaptacji zapobiega nagromadzeniu się emocjonalnego ciężaru, który często przyspiesza starzenie się. Osoby elastyczne mają lżejsze podejście do życia, a ta lekkość odzwierciedla się w ich wyglądzie. Wewnętrzny spokój pochodzi z akceptacji, która zapobiega gromadzeniu się napięcia w ciele, chroniąc przed przedwczesnymi oznakami starzenia się. Zdolność życia z elastycznością i spokojnego radzenia sobie z nieoczekiwanym nie tylko zachowuje ducha, ale również młodość fizyczną, pozwalając sobie płynąć z życiem. Te osoby utrzymują zrelaksowany i młodzieńczy wygląd. Każde wyzwanie staje się okazją do rozwoju, a ta mentalność akceptacji osób żyjących w harmonii ze światem odbija się w świeżym i pełnym energii wyglądzie. Pozytywność. Optymistyczny sposób, w jaki postrzegamy świat, ma głęboki wpływ nie tylko na nasz umysł, ale także na nasze ciało.
Osoby, które mają pozytywne podejście do życia i wybierają dostrzeganie dobrych stron sytuacji, zazwyczaj wyglądają młodziej, ponieważ ich energia życiowa jest nieustannie odnawiana przez nadzieję i radość. Pozytywność nie oznacza ignorowania wyzwań ani trudności życia, ale raczej podejście do nich z postawą optymizmu. Ci, którzy utrzymują jasną wizję, zawsze szukają najlepszego w każdej sytuacji. Żyją lekko, nie pozwalając, by zmartwienia czy lęki ich pochłonęły. Ta energia entuzjazmu, wiara w to, że wszystko ma rozwiązanie, utrzymuje ducha na wysokim poziomie, a umysł wolny od napięć, które często ciążą na ciele. Każdy uśmiech, każdy pozytywny gest przyczynia się do odnowienia nie tylko serca, ale także wyglądu fizycznego. Energia generowana przez radość i nadzieję odbija się w promiennej twarzy, pewnej postawie i blasku w oczach, które wydają się wyzywać czas. Osoby utrzymujące optymistycznego ducha przyciągają aurę świeżości, która przenika wszystkie aspekty ich życia, w tym wygląd. Lekkość optymistycznego serca to prawdziwe źródło młodości, ponieważ osoby karmiące się pozytywnymi myślami i żyjące z wdzięcznością mają moc spowolnienia procesu starzenia oraz zachowania piękna, które pochodzi z wnętrza, odzwierciedlając młody i wibrujący stan ducha. Energia wybranego. Są osoby, które zdają się nosić w sobie unikalne światło. Coś, co wykracza poza to, co możemy zobaczyć oczami. To ci, którzy swoją obecnością przekazują poczucie pokoju, inspiracji i nadziei. Ten typ energii nie jest tylko darem, ale misją życiową. Czymś, co te dusze przyszły spełnić na tym świecie. Mają wyższy cel i dlatego utrzymują głęboką więź ze sobą i z wszechświatem, zachowując swoją witalność na przestrzeni lat. Energia osób, które mają zadanie jak leczenie, inspirowanie lub prowadzenie, jest w doskonałej harmonii z duchowymi siłami, które nimi kierują. Ta harmonia między ciałem a duchem tworzy pole ochrony, które zachowuje ich młodość fizyczną i duchową. Żyjąc z miłością, hojnością i współczuciem, ci ludzie emanują tak silną siłą życiową, że wydają się sprzeciwiać upływowi lat. Obecność kogoś, kto żyje z takim celem, jest tak jasna, że głęboko dotyka tych wokół.
Ich energia nie tylko utrzymuje ich młodymi, ale także inspiruje innych do połączenia się z własną esencją. Stają się latarniami światła, przekazując energię, która ożywia i inspiruje, tworząc pozytywny wpływ, który wykracza daleko poza fizyczność. Dla tych osób starzenie się nie oznacza utraty witalności. Wręcz przeciwnie, życie z takim celem i duchowym zestrojeniem jest stałym paliwem dla ich młodości. Energia, którą przekazują, jest niczym eliksir, który zachowuje ich młodość nie tylko w wyglądzie, ale w sposobie, w jaki przeżywają każdy dzień, z pasją i determinacją. Jak widzieliśmy, fakt, że wyglądamy młodziej niż wskazuje nasz wiek, często wiąże się ze stanem ducha oraz głęboką więzią, jaką mamy ze swoją duchową esencją. Nie chodzi tylko o geny czy troskę o wygląd zewnętrzny, ale o wewnętrzną równowagę, o wibracyjną energię, która płynie z wnętrza na zewnątrz. Pielęgnowanie tych duchowych cech, takich jak mądrość, dobroć, elastyczność, empatia i pozytywność, nie tylko utrzymuje nasz duch młody, ale także odbija tę młodość w ciele i wyglądzie. Sekret utrzymywania młodości nie tkwi w zewnętrznych formułach, ale w tym, jak żyjemy, w trosce o naszą duszę i w zestrojeniu z siłami wszechświata. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego wyglądasz młodziej niż w rzeczywistości? Jesteś kimś, która, który czuje, że któraś z tych przyczyn przemawia do ciebie? Jeśli poczułeś, że któryś z tych aspektów rezonuje z tobą, być może to twoja energia duchowa przemawia głośniej, odzwierciedlając twoją wewnętrzną esencję w każdym uśmiechu, w każdym spojrzeniu i każdym kroku, który stawiasz. Podziel się z nami w komentarzach, który z tych aspektów najbardziej cię łączy i czy zauważyłeś, jak twoja duchowość wpływa na twoją witalność i wygląd? Czekamy na twoje doświadczenia. Jeśli ten materiał był inspirujący, nie zapomnij zasubskrybować kanału Substancja Filozoficzna, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami o rozwoju osobistym i duchowości. I oczywiście podziel się tym wideo z kimś, kto również mógłby skorzystać z tych refleksji. Dziękujemy, że byliście z nami w tej podróży. Do zobaczenia w następnym filmie. Kiedy zgłębiajemy tajemnicę młodości, która bije od nas z wnętrza, nie możemy zapominać o tym, że życie to nieustanne przepływy i zmiany. Nasze ciało może się starzeć, ale duch pozostaje wieczny, jeśli tylko pozwolimy mu na to. To właśnie ta elastyczność wewnętrzna, umiejętność płynięcia z falami życia sprawia, że czas zdaje się nas oszczędzać.
Osoby, które potrafią zaakceptować zmiany i traktować je jako naturalną część swojej podróży, emanują wewnętrznym spokojem i lekkością. Ten spokój nie tylko chroni ich przed emocjonalnym wyczerpaniem, ale także wpływa na ich wygląd fizyczny. Jednak klucz do utrzymania tej młodzieńczej energii tkwi także w hojności serca. Ci, którzy żyją w harmonii z innymi, którzy dzielą się miłością, współczuciem i empatią, stają się jak magnesy dla pozytywnej energii. Ich obecność działa jak balsam nie tylko dla nich samych, ale także dla otaczających ich ludzi. Współczucie, które okazują innym, wraca do nich podwojone, w postaci większego spokoju i równowagi. To właśnie ta więź międzyludzka, ta głęboka więź z wszechświatem sprawia, że ich dusze świecą jaśniej, a ich ciała zachowują świeżość. Ale co jeszcze jest ważne? Praca nad sobą. Rozwój osobisty, duchowy i emocjonalny to fundament, na którym budujemy naszą wewnętrzną młodość. Kiedy koncentrujemy się na pielęgnowaniu własnych wartości, kiedy praktykujemy wdzięczność za małe i duże rzeczy w życiu, kiedy uczymy się kochać siebie takimi, jacy jesteśmy, wtedy zaczynamy promieniować prawdziwą siłą. Ta siła nie ma nic wspólnego z zewnętrzną mocą czy władzą. Jest to siła, która płynie z naszego wnętrza, z naszej esencji, z tego, kim naprawdę jesteśmy. Czy zauważyłeś, że ludzie, którzy mają misję życiową, często wyglądają młodziej niż inni? To nie przypadek. Misja, cel, który realizujemy w życiu, daje nam powód do wstania każdego ranka. To, co robimy z miłością i oddaniem, wpływa na naszą energię życiową. Ludzie, którzy mają wyższy cel, czy to w pracy, rodzinie, czy w służeniu innym, emanują szczególnym blaskiem. Ich oczy błyszczą, ich twarze są pełne życia, a ich dusze zdają się tańczyć w rytmie wszechświata. Dlatego, jeśli czujesz, że twoja energia wewnętrzna przemawia głośniej niż liczby w twoim paszporcie, być może to właśnie twoja dusza mówi ci, że jesteś gotowy na nowe wyzwania. Być może jesteś jedną z tych osób, które noszą w sobie światło, które inspiruje innych i które pomaga im zobaczyć piękno życia. Jeśli tak, to pamiętaj, że twoja młodość nie zależy od upływu lat, ale od tego, jak żyjesz każdy dzień. Podziel się z nami w komentarzach. Czy czujesz, że twoja energia duchowa wpływa na twój wygląd? Które z omówionych aspektów najbardziej rezonują z tobą?
Twoje doświadczenia mogą stać się inspiracją dla innych. Jeśli ten materiał był dla ciebie wartościowy, daj lajka, zasubskrybuj kanał Substancja Filozoficzna i śledź kolejne filmy o rozwoju osobistym i duchowości. Dziękujemy, że byłeś z nami w tej wyjątkowej podróży. Do zobaczenia w następnym filmie. Drodzy przyjaciele, to nie jest zwykły film. To wezwanie do refleksji nad tym, kim naprawdę jesteśmy i jak możemy pielęgnować naszą wewnętrzną młodość. Czy zauważyliście w sobie cechy, o których rozmawialiśmy? Może jesteście empatyczni, a wasza energia przyciąga innych. A może wasza duchowa mądrość sprawia, że ludzie widzą w was coś wyjątkowego. Każdy z nas nosi w sobie unikalne światło. Dzielimy się nim codziennie, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Podzielcie się swoimi myślami w komentarzach. Jakie aspekty tego filmu najbardziej rezonują z wami? Czy zauważaliście kiedyś, że wasze podejście do życia wpływa na wasz wygląd i energię? Wasze historie mogą stać się inspiracją dla innych, którzy również odkrywają swoją drogę do wewnętrznej harmonii. Pamiętajcie, życie to nieustanne uczenie się, rozwijanie i kochanie. Nieważne, ile mamy lat, ważne, jak żyjemy każdy dzień. Jeśli ten film dotknął waszego serca, zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał Substancja Filozoficzna i podzielcie się nim z kimś, kto potrzebuje tej wiadomości dzisiaj. Razem możemy stworzyć społeczność pełną miłości, współczucia i wzajemnego wsparcia. Dziękujemy, że byliście z nami w tej wyjątkowej podróży. Pamiętajcie, wasze światło ma moc zmieniania świata. Do zobaczenia w następnym filmie. Bądźcie sobą, bo właśnie tego świata potrzeba.